Szanowni Państwo, drodzy studenci, drodzy pracownicy Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie, chciałbym złożyć bardzo serdeczne życzenia świąteczne i noworoczne. Chciałbym, aby ten czas, i tego wszystkim Państwu życzę, był czasem spokoju, czasem spotkań, czasem życzliwych rozmów i czasem miłości. To jest bardzo ważne, aby święta nas jednoczyły, aby święta były tym okresem, kiedy właśnie mamy czas na spokojną rozmowę, na dystans, na odpoczynek i nabranie nowych sił. Nowych sił do roku dwa tysiące dziewiętnastego, który przed nami. I aby ten rok był rokiem dobrym, rokiem spełnienia marzeń. A te święta świętami właśnie spotkań, radości, miłości i wytchnienia. Wszystkiego dobrego, Szanowni Państwo. Bogusław Skowronek, prorektor do spraw kształcenia Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie.